Zamienili mieszkanie w nowym budownictwie na wiejski domek. Państwo Krystyna i Zbigniew Tomkowiakowie rok temu pożegnali Poznań i osiedlili się we wsi Przyborowo koło Szamotuł. Ona magister ekonomii, on technik mechanik. Trzecim jest mały Sławek. Postanowili zacząć życie od nowa w rolnictwie. Wiedzą, że wcale nie będzie tu łatwo. Stawiają na hodowlę warchlaków. Pierwszy przychówek jest zadowolony z nowych gospodarzy. Przejęte gospodarstwo było zaniedbane. W chlewni brakuje elementarnych urządzeń, które ulżyłyby w pracy. Najbliższe plany to modernizacja chlewni i dokupienie ziemi, aby trzodzie wystarczyło własnej paszy. W realizacji tych planów młodej parze pomagają koledzy z Z S M P.